Cześć Wam, jestem Eliza. Dzisiaj opowiem Wam o tym, jak przestać jeść słodycze i jak robią to moi podopieczni. I po pierwsze, dlaczego w ogóle mamy taką ochotę na te słodycze? Więc tutaj spożywanie produktów typu ciastka, czekolada, no wszelkiego rodzaju słodycze, słodkie napoje, które no też zaliczamy do, do słodyczy tak naprawdę, słodkie płatki śniadaniowe, czego często rodzice nie wiedzą, podając takie płatki swoim dzieciom, napędzają nam apetyt poprzez um, ciągłe skoki poziomu glukozy i poziomu insuliny i wysoki poziom insuliny, który następuje na skutek właśnie spożycia tego typu produktów, powoduje, że ten poziom glukozy bardzo szybko się obniża i wtedy znowu mamy ochotę, żeby coś podjeść. Jak działa błędne koło, które powoduje, że to, że ciągle podjadamy te słodycze? Mamy ochotę na coś słodkiego, więc zjadamy właśnie jakiś słodycz. Wtedy gwałtownie wzrasta poziom glukozy i insuliny. Następnie ten duży poziom insuliny obniża poziom glukozy do zbyt niskiego poziomu i wtedy jest to sygnał dla naszego organizmu, żeby znowu coś podjeść. Dlatego znowu sięgamy po ten słodycz i w ten sposób napędzamy takie błędne koło spożywania właśnie słodkich produktów, które są wysokokaloryczne, bogate w kwasy tłuszczowe trans, które jak pewnie wiecie działają rakotwórczo. Dlatego sposobem, żeby przestać jeść słodycze, jest po prostu ograniczyć ich ilość też stopniowo, zamieniając je na określone produkty. Spożywając obiad wspólnie z rodziną, bardzo często po tym obiedzie był jakiś deser, który tutaj był źródłem takich przyjemnych doznań, e, wspólnoty z rodziną. Też e, bardzo często słodycze kojarzą się z takim elementem mm, miłości, czyli wszelkiego rodzaju reklamy też nam o tym mówią, że jeśli kogoś kochamy, powinniśmy podarowywać mu dużo słodyczy. No i z tego względu słodycze są ogólnie w społeczeństwie nacechowane bardzo pozytywnie i taki przekaz powoduje, że chętnie je kupujemy. Więc tutaj tym pierwszym właśnie powodem, dla którego te słodycze ciągle w naszym życiu są, jest nawyk wyniesiony z naszego dzieciństwa. Ja często pracuję, pracuję na, na oddziale położniczym i mówię mamom, które narzekają na to, że ich dzieci są niejadkami albo że nie jedzą ryb, pytam, czy, czy pani je ryby? I bardzo często ta odpowiedź jest um, na nie. No i z tego względu mówię tej mamie, że no nawyki żywieniowe, które ona przekaże dziecku, będą jego przyszłymi nawykami żywieniowymi, więc tutaj nie ma się co dziwić, że wynieśliśmy z domu też nawyk jedzenia słodyczy. Kolejną przyczyną, z powodu której być może podjadasz ciągle słodycze i masz na nie ochotę, jest źle zbilansowana dieta. Zbyt mała kaloryczność, zbyt mała ilość produktów o wysokim indeksie sytości, czyli właśnie posiłki zbyt drobne, które nie najadasz się nimi, dlatego masz ciągle ochotę, żeby coś podjadać, a słodycze są bardzo łatwym sposobem na dostarczenie dużej ilości energii w szybkim czasie. Są łatwo dostępne w każdym sklepie, na każdym rogu tak naprawdę. Nie ma, nie tracisz czasu, żeby je przygotowywać. No i z tego względu niestety bardzo duża ilość osób cały czas ma przy sobie coś słodkiego, w razie czego. Zamiast przygotować sobie zbilansowany posiłek w domu, który nasyciłby ich na około trzy cztery godziny, tak jak powinno to być. Natomiast dzisiejsze społeczeństwo ma w zwyczaju jedzenie cały czas. Krokiem, który należy podjąć, aby zaprzestać jeść słodycze, jest początkowo zmniejszenie ich ilości. Więc tutaj już często w dietetyce mówi się o tym, że pacjenci stosują zasadę wszystko albo nic i po stosowaniu przez kilka dni jadłospisu albo takiego sposobu żywienia, jaki by chcieli, gdy nagle zdarzy im się jakieś potknięcie, stwierdzają, że no to już nic nie ma sensu i wracają do poprzednich nawyków żywieniowych, zamiast ze spokojem podejść do tej, powiedzmy, porażki i spokojnie przejść dalej, kontynuując swoje zamierzenia i, i dążąc do swoich celów. Dlatego tak samo ze słodyczami. Jeśli spożywaliśmy je pięć razy dziennie, siedem dni w tygodniu, no to początkowo warto ograniczyć do czterech razy dziennie, siedem razy w tygodniu i tak dalej, i tak dalej, aby w końcu dojść do ilości takiej, która, która jest odpowiednia. I tutaj dla niektórych to będzie raz w tygodniu, dla niektórych trzy razy w tygodniu coś słodkiego, więc to bardzo zależy. Też dużo zależy od tego, jaka jest Twoja masa ciała i tutaj na ile musisz to ograniczyć i jaka jest Twoja aktywność fizyczna. Sportowcy bardzo często, żeby wypełnić swoją kaloryczność dzienną, dojadają pewnego rodzaju słodycze, ponieważ ze zdrowych produktów trudno dostarczyć około czterech tysięcy kilokalorii. Dobrym rozwiązaniem w procesie ograniczania słodyczy jest znajdowanie zamienników.
Wielu moim pacjentom polecam przejście na przykład na początek na napoje typu light, słodzone słodzikami, które nie dostarczają kilokalorii, a zapewniają to uczucie słodkości, chociaż dla niektórych osób te napoje smakują inaczej i niekoniecznie chcą je pić. Natomiast no, po, stopniowo schodzimy z picia tych słodkich napojów, oczywiście najlepiej na wodę. Natomiast no, pewnym etapem może być zamienienie ich na soki, następnie gdzieś tam woda z cytryną, z miętą, żeby tutaj przyzwyczaić ich do picia mm, zwykłej wody. Co do ciast, w internecie znajdą Państwo mnóstwo przepisów na fit słodycze, tak samo w naszych e-bookach, więc też jest to pewien etap, kiedy możemy te słodycze ograniczać, natomiast warto wiedzieć, że ta kaloryczność tych fit słodyczy często nie jest tak bardzo mniejsza niż tradycyjnych słodyczy, natomiast na pewno niosą one ze sobą większą wartość odżywczą, między innymi poprzez to, że zawierają większą ilość błonnika pokarmowego, który jest pożywką dla bakterii jelitowych, regulują też perystaltykę jelit, pomagają się bardziej regularnie wypróżniać, więc z tego względu warto korzystać z tych zamienników. Wielu moich pacjentów satysfakcjonuje spożywanie owoców zamiast słodyczy, ale nie wszystkich. Też zdarza się, że są pacjenci, którzy zjedzą banana, zjedzą mandarynkę, ale ciągle mają ochotę na tą czekoladę. No i w końcu wychodzi, że spożywają trzy razy więcej tych kilokalorii, ponieważ spożyli i to, i tamto, bo było to zdrowe, a na końcu i tak zjedli tą czekoladę. Więc czasem trzeba dać sobie przyzwolenie na spożycie jednak tego naszego ulubionego słodycza, ale z takim racjonalnym podejściem, żeby nie było to na pewno codziennie. Podsumowując temat słodyczy, polecam Państwu po pierwsze zacząć prowadzić dzienniczek bieżącego notowania, żeby zorientować się, ile tych słodyczy spożywamy i jaka jest kaloryczność naszej diety. Być może właśnie z powodu zbyt, zbyt niskiej kaloryczności diety mamy ochotę na te słodycze i wtedy zamienić oczywiście te słodycze na zbilansowane posiłki. Tutaj warto odezwać się do, do dietetyka klinicznego. I po wprowadzeniu takich posiłków zdecydowanie poczują Państwo od razu różnicę, że tej ochoty na słodycze po prostu nie ma. Też powiem Państwu przykład mojej jednej pacjentki, która mieszka akurat nad cukiernią I tutaj miała zwyczaj, że dzień w dzień schodziła do tej cukierni po, po jakieś ciasta. Natomiast po wprowadzeniu jadłospisu ode mnie, kiedy w tym jadłospisie raz w tygodniu wpisałam jej to ciasto z cukierni, okazało się, że powiedziała mi, że, że to ciasto było dla niej za słodkie, nawet po tym tygodniu niespożywania tych ciast. Więc tutaj już tak krótki okres może przynajmniej w pewnym stopniu odzwyczaić nasze kubki smakowe od tego smaku słodkiego i w ten sposób stopniowo warto ograniczać tą ilość słodyczy w diecie. Jeżeli filmik Wam się podobał i chcielibyście więcej takich materiałów, to zapraszam do lajkowania, subskrybowania i zostawienia komentarza. Bardzo chętnie czytamy Wasze komentarze. A w opisie pod filmikiem znajdziecie link do naszej grupy na Facebooku oraz e-booków, w których znajdziecie przepisy na właśnie zamienniki słodyczy. Dziękuję.